Cześć, dziś jest już 8 listopada i dzisiaj pozwól, że nagram taki videocast i w tym wideokaście po prostu porozmawiamy, ponieważ otoczenie nie sprzyja nagraniu mi lepszego wideo i stwierdziłem, że nie mam już czasu, nie chcę już odkładać tego dłużej, więc po prostu nie będzie dziś obrazu. Trudno. O czym dzisiaj porozmawiamy? Dzisiaj porozmawiamy o pomaganiu. Pozwól, że podzielę się z Tobą pewną historią, która wyszła dość niespodziewanie, bo i fajnie, bo napisała do mnie Justyna, czy bym nie ufundował voucheru na spacer z alpaką na licytację dla Mai. Tam, jeżeli chodzi o Maję i potrzebne środki, wszystko będzie w opisie, więc zachęcam do przeczytania. I odpowiedziałem jasne, chętnie, chętnie wesprę i wrzuciłem taką rzecz na aukcję. I co się okazało? No, okazało się, że ta akcja cieszy się dość fajnym zainteresowaniem. I wyjściowo wrzuciłem ten spacer za 100 zł, już chyba osiągnął 270 zł. I akcja się toczy do jutra, do wieczora, do 21. Natomiast zastanowiłem się pokrótce, jakbym mógł Mai pomóc więcej. No i stwierdziłem, że uruchomię przedsprzedaż spacerów z alpakami w listopadzie i w grudniu, dokładnie do 23 grudnia. Będzie można nabyć voucher na spacer z alpakami, podarować taki voucher na święta dla kogoś bliskiego. No i 25% przychodów osiągniętych ze sprzedaży voucherów przeznaczam na pomoc Mai. Że wrócę dociągniemy do 60 odcinka, potem zrobimy chwilę przerwy i wrócimy zupełnie w innej formie. Będę testował ten trzeci sezon, będzie totalnym testem różnych wideo, ale będą one regularnie. Tak, to już wiem. I co ciekawe, to tak już na koniec podzielę się z Tobą informacją, że takim doświadczeniem, że dużo łatwiej mi nagrywać, wrzucać, jak robiłem to regularnie, niż tak jak zrobiłem sobie kilka dni przerwy, to wrócić do nagrania jest po prostu ciężko. Ale spokojnie, niebawem wracam. Hej!